Witam, z tej strony Rafhart. Już mam trzecie podejście do tego filmu. Mam nadzieję, że teraz nic nam nie przerwie. Eee, słuchajcie, bardzo ważną informacją e, dla Was jest to, że udało mi się znaleźć e, cudowne, fajne e, patyczki. Słuchajcie, tu mam oryginał. E, tu mam oryginał. I tak wygląda oryginał. Eee, to jest Tamiya. To jest Tamiya, a to jest patyczek pod tytułem <clears throat> coś tam, coś tam. Coś, coś chińskiego. Słuchajcie, jest mniejszy troszeczkę. Ale dobra, o, to takie ten. Po lewej Tamiya, po prawej chińskie coś. Przewagą Chińczyków jest to, że są tańsi. Niekoniecznie lepsi, ale są tańsi. I teraz tak, zobaczcie, Tamiya, Tamiya plus Harder and Steenbeck dysza. Tu widać, widać, że, że używana, nie? I teraz tak, tutaj wchodzi dość z oporem, nie? No ale spoko, układa się dobrze. I o czym w ogóle, dlaczego w ogóle poruszam ten temat? Bo to można in, inaczej załatwić. Można przecież wziąć Hej Rafhart, przecież kurczę, to ty nie znasz, ty nie wiesz, że sprzedają takie cudowne, cudowne druciki, sprzedają takie. Patrz, zobacz, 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 zobacz Rafhart, taki drucik sprzedają, zarąbisty. I tym drucikiem tutaj, jak wejdziesz tutaj, tym drucikiem, to to elegancko se wszystko wyczyścisz. Tym oto pięknym drucikiem. No dobra. <laughs> Tylko ten drucik, sama nazwa wskazuje, jak sama nazwa wskazuje, jest zrobiony z druciku. Co, co, co to w ogóle nam mówi, że to jest zrobione z druciku? Nie? Zaraz może zademonstruję. Jeżeli mamy coś twardego, słuchajcie, nie wiem co znalazłem, zabrałem żonie od jakiegoś świecidełka świątecznego. To jest bateria. To jest bateria. Teraz patrzcie, biorę ten drucik cudowny. I czy ja zostawię jakąś rysę na tym? Tak sobie czyszczę, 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 nie? Co? Porysowane. Porysowane. I to samo możemy zrobić, to samo możemy zrobić tutaj z końcówką dyszy, czyli wpychamy to, wpychamy to, śrubujemy, śrubujemy i no nie mamy takich, nie mamy takich, e, zobaczcie, jaka to jest tutaj wąska końcówka. I jeżeli mamy coś takiego, wepchniemy to tutaj, to porysujemy sobie po prostu wewnątrz. I ta farba, wiadomo, że jeżeli mamy idealnie czyst, taką błyszczącą powierzchnię, to to się fajnie rozchodzi, ta farba, nie zatrzymuje się nam i tak dalej. Jeżeli weźmiemy właśnie taki drucik i sobie poczyścimy, to będzie kiepsko, nie?
I, i, i tyle. Będzie nam się farba tutaj blokowała, ciągle dotykało się będzie i tak dalej. Także nie polecam tych wszystkich wynalazków, które, które, które są. Dlaczego ja je trzymam tutaj i do czego stosuję? One są dobre, jeśli chcemy przeczyścić na przykład, e, pobrudzi nam się tutaj, e, cofnie nam się na przykład farba, tutaj uszczelka nie będzie trzymała, cofnie nam się tutaj farba i, i chcemy ten odcinek tutaj wyczyścić jak gdyby w środku, nie? Czyli czekajcie, zaraz, zaraz zrobię taki manewr, że odkręcę, wyciągnę igłę. Ok, dobra. No tak, generalnie te, ten Evo tutaj potrzebuje czyszczenia. Jeżeli mamy ten odcinek na przykład, tutaj możemy, słuchajcie, tutaj nam się jak gdyby tym przodem nic nie, nie, nie porysujemy. Zaraz zobaczycie zbliżenie, widzicie? Tu w tym momencie nic nie zrobimy, ale jeżeli nam tutaj wejdzie farba, to możemy sobie takim drucikiem tutaj, jeśli jest to możliwe, jeśli on wejdzie, bo ja przeważnie tu biorę ten mniejszy jakiś. Eee, wezmę jakiś mniejszy i wam pokażę. Ok. No to tym, tym też tutaj możemy sobie na przykład środek wyczyścić. No wiadomo, że jeżeli im więcej tego aerografu używamy, to on tutaj też kapnie nam farba, jakieś zanieczyszczenia pójdą, chcemy wyczyścić, to możemy tego użyć. Chyba ten jest za duży jeszcze. Mam taki mniejszy jeszcze jeden gdzieś tutaj. O, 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 on nawet ma tutaj odpowiedni kolor już. W sensie, że też jest już brudny trochę. I on nadaje się właśnie do czyszczenia takich miejsc. Tylko tutaj się chyba nie nadaje. O nie, nadaje się. Dobra, okay. I tutaj możemy sobie, sobie o, to jak gdyby przeczyścić, nie? Ten, fra ten fragment. Tylko nie wiem, czy akurat, akurat ten będzie dobry, dobry z tej strony. Z tej strony. Ten element tutaj, widzicie? Teraz wam zrobię zbliżenie. Tadam. Teraz tutaj możemy sobie czyścić. Zalecam, zalecam używanie jakiegoś e, rozcieńczalnika i wtedy możemy sobie tutaj fajnie poczyścić. Do tego tak, ale nigdy nie używajcie tego do, do, do tych dych, żeby go tutaj... Nie, po prostu nie i tyle. Możecie użyć właśnie albo takiego tamijowskiego, albo tego, albo tego patyczka. On też tutaj ładnie wchodzi, ładnie czyści. I teraz tak, czy ja mogę tutaj, bo to jest taki, <laughs> można powiedzieć, teścik już, czy ja mogę tutaj, kurczę, e, mogę chyba. Teraz sobie to namoczę. Namoczyłem to wodą. Czy, czy schodzi ta końcówka sama? Troszeczkę schodzi, o. Słuchajcie, mogę to naciągnąć. Jak to tutaj wyciągnę, I tutaj spróbuję to. O, <laughs> zobaczcie. Teoretycznie, teoretycznie był czyszczony, był czyszczony po użyciu ten aerograf. Teoretycznie. Ale zobaczcie, ile tutaj brudu jeszcze zostało. W tym momencie praktycznie samą wodą, samą wodą to mi się układa w kształt, to mi się układa w kształt tutaj. O, czyszczę. To mi się układa w kształt tutaj tego wylotu, nie? I ten, ten, ten element był niedoczyszczony po prostu. Czy jest... O, jest, jest prześwit, tak? O, troszeczkę widać. Prześwit jest, ale, ale farba widać, zobaczcie, e, zobaczcie, ile tej farby zostało. I tego pędzelkiem też nie wyczyścicie, bo to druga metoda, taką, którą ja już prezentowałem chyba kilkakrotnie, to jest użycie pędzelka. Bierzemy pędzelek, bierzemy pędzelek i tutaj wkładamy i czyścimy. Ale no tym, kurczę, też tego jakoś super nie doczyścimy. Tą końcówkę tutaj jak gdyby, to możemy sobie doczyścić pędzelkiem, nie? Ale, ale tutaj to bierzemy tak. A weź, weźmy jeszcze rozcieńczalnik tutaj. E, dobra, cyk. I rozcieńczalnikiem tutaj jeszcze pobawmy się trochę. Tak. No tu już jest prawie czysto. E, druga rzecz, co możemy tym czyścić? Rozcieńczalnik i tutaj ten wylot. Ten wylot tutaj przy końcówce też sobie świetnie. Przy końcówce też sobie świetnie. Tutaj akurat było czysto. Świetnie damy radę. Możemy czyścić te wszystkie doloty powietrza. Doloty. No tędy powietrze jak gdyby jest też zasysane, nie? Bo dobrze mówię? Nie zasy- no jest zasysane, bo tutaj jest, tu wylatuje powietrze, ale tutaj też jest, też jest zasysane. I zobaczcie, teoretycznie czyste było, nie? Bo nie było widać, żeby to jakoś super było usyfione, nie? A zobaczcie, jak wygląda patyczek. Więc e, jak najbardziej polecam, e, polecam tę, tą chińszczyznę, e, dziesięć złotych za sto sztuk. Tak mi się wydaje, że tyle, tyle to kosztuje. A jeśli chodzi, jeśli chodzi o, e, jeśli chodzi o Tamiję, to chyba tego mniej jest i kosztuje to osiemnaście złotych, chyba za pięćdziesiąt sztuk. Więc przebitka cenowa jest. E, polecam do czyszczenia aerografów. No tutaj pokazałem to na Evo, ale słuchajcie, to też idealnie sprawia się, sprawdza się w Mobiusie. Mobius też był czyszczony właśnie tutaj, cały czas jadę na, na tych patyczkach od, e, Tamii, a maluję teraz troszeczkę sporo. Zobaczcie, tutaj macie rzeczy już pomalowane, przygotowane, przygotowane do montażu w F C M-ie i powiem Wam, że Mobius bajka, do tego, do tego farby I C M spoko, ale trzeba je dobrze rozcieńczyć i tutaj akurat ten um, rozpuszczalnik się do, do, doskonale do tego nadaje, nie? Z Fine Artu. Także taki, taki przepisik. Pokażę Wam jeszcze, już, już miałem kończyć, ale przypomniałem sobie, że kupiłem jeszcze jedną rzecz. Kupiłem jeszcze jedną rzecz. Tą rzeczą jest tutaj brush liner dwadzieścia pięć milimetrów. Taki, zobaczcie, jak to wygląda. Do malowania cienkich linii. Też na portalu chińskim. No jestem ciekawy. Może teraz tego nie będę brudził. Gdzieś użyję, zobaczę. dwadzieścia pięć milimetrów, całkiem spoko, wydaje mi się. Tylko w, taj, w takiej fajnej okładce, więc sobie go nie, nie zniszczymy, mam nadzieję. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. O, ja sobie go wrzucę z powrotem. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Jak się podobał film, to e, kliknij subskrybuj, bo to nic e, Ciebie, drogi modelarzu, droga modelarko, nie kosztuje, a mi pomaga dotrzeć z treściami do innych użytkowników. E, prośba też taka, udostępnianie tego filmu. Masz kumpla, który zajmuje się modelarstwem, który chce zająć się modelarstwem, to wyślij mu ten film. Niech to się niesie, niech ludzie wiedzą, że niekoniecznie jesteśmy skazani na drogie patyczki. Jak kogoś stać, to ok. Jak kogoś nie stać, to jest alternatywa w postaci chińskiego zamiennika. W Polsce chyba nie są produkowane takie, więc były w Polsce produkowane, to kupowałbym polskie, ale, ale ich po prostu nie ma. Tyle. Jeśli chodzi o promowanie, promowanie chińszczyzny. Nie jest to, że, że promuję chińskie, tylko po prostu w Polsce nikt tego nie produkuje. Tak. A e, czas jest cenny i, i, i jeżeli ja mam poświęcić, nie wiem, e, dziesięć minut na czyszczenie, e, ewentualnie tutaj to zrobię w trzy minuty. Jeżeli, jeżeli miałbym, nie wiem, wymyślać inne sposoby, jakieś szczoteczki budować i tak dalej, no to, to, to wszystko czas zajmuje, tak? Wolę go poświęcić na malowanie, na budowanie modeli. Tyle ode mnie i do zobaczenia w następnym odcinku.